Czwarta niedziela Wielkiego Postu, rok C.
Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 15.
Piękny rozdział.
To o synu czy o ojcu bardziej?
Jeszcze kolejna, nazwy są różne.
O dwóch synach.
Przypowieść o marnotrawnych synach.
To drugi też coś zmarnował?
No, tak. A było ich dwóch, nie?
Aha.
Był młodszy, starszy. No wiemy, przypowieść o, mówimy o miłosiernym ojcu i jakkolwiek nie patrząc na tę przypowieść, ona jest przypowieścią o Bogu, który jest dla człowieka i o człowieku, który wobec tego Boga może mieć różną postawę, ale w konsekwencji wiemy, że no, skończyło się to pięknie, że ten marnotrawny syn, ten młodszy, powrócił do ojca upodlony, a starszy marnotrawny, też mówię, był przy ojcu, ale jakby no, nie dzielił tej radości, bo chodził zagniewany, nie cieszył się z powrotu swojego brata,
Ale zawsze któryś jest młodszy. A starszy marnotrawny? A gdzie mama była?
ale właśnie, mama musiała być cały czas, tak jak Maryja też jest, ale ważne, że jak się kończy przypowieść, to te słowa ojca, moje dziecko.
Tak.
I komu on to tłumaczy? No nie temu młodszemu, który wrócił, doświadczył upodlenia, odzyskał tą godność dziecka Bożego, tylko właśnie z tym starszym rozmawia. Jego ojciec chodzi i ratuje tego też starszego, bo widzi, że on też oddala się, on też marnuje swoje życie. I to jest przypowieść o mnie, o tobie, o nas, bo jesteśmy takimi synami, nie tylko myślimy o naszych rodzicach, ale po prostu wobec Boga, nie? Też czasami zmarnuję, tak? Łaskę Bożą, to, co Pan Bóg mi daje. I jak już trochę tam człowiek rekolekcji i przeżył kapłańskich i słuchałem i kilka razy tak właśnie rekolekcjoniści nawiązywali do tej przypowieści, że mówi odszukać siebie w tej przypowieści, ale mówi pierw odszukać Pana Boga. Pana Boga, no On jest pierwszy, nie? Że no do kogo wraca syn młodszy? Do ojca. Z kim rozmawia starszy syn? Czy nawet słucha? Ojciec wychodzi do niego. Ten wraca do ojca, a ojciec wychodzi do drugiego. Ale w centrum właśnie ojciec, czyli w centrum Pan Bóg, że ta przypowieść jest takim wymiarem też dobrym, wielkopostnym, ale w ogóle życiowym.
Się tak zastanawiałem, kto tu jest bardziej rozrzutny, czy ojciec, czy syn, bo najpierw no jednak ojciec okazał się bardzo tutaj rozrzutny.
Po ludzku tutaj można powiedzieć w tym świecie nieroztropny, no jak to? Zostawił siebie bez majątku, no. Trochę to było bezczelne ze strony syna, no takie zwrócenie się, no daj mi tę część majątku, która na mnie przypada, no to znaczy, no to, tato, ty dla mnie już nie żyjesz, ważna jest kasa dla mnie, <laughs> to no jest to wzgarda.
Wzgardził ojcem,
No jest to przypowieść, która ma czegoś tutaj bardzo wyraźnie uczyć i rzeczywiście można się odnaleźć tutaj. Tak ostatnio miałem temat też w szkole o rachunku sumienia, też grzech ciężki, lekki, czyli śmiertelny, powszedni. No grzech ciężki to zerwanie relacji, więzi z Bogiem. Grzech lekki na pewno osłabia tę relację. I tak sobie pomyślałem o tej przypowieści, że ten młodszy syn, który no wyjechał daleko, no chciał jak najdalej w ogóle od ojca wyruszyć, no zerwał tą relację. Można powiedzieć taki grzech ciężki, no ale wrócił, nie? <laughs> Wrócił i odnalazł przebaczenie ojca i tą relację z nim. A ten drugi syn, no niby był ciągle, ta relacja była, ale ona była słaba.
ale nie było go.
Słaba, słaba. I trochę nawet nie wiem, czy w przypadku tego starszego nie było grzechu ciężkiego, bo można być blisko siebie, ale tak zupełnie nie rozumieć ojca, nie mieć z nim relacji takiej, żeby nie być otwartym na tego jego miłość. Nie było kanału, nie było przepływu tej dobroci, miłości, czułości, cierpliwości, przebaczenia. Czyli syn jakby nie uczył się bycia takim jak ojciec. No bo sam był zablokowany tutaj. Może warto spojrzeć też na te grzechy ciężkie i lekkie w życiu naszym, co osłabia relacje, a co ją zrywa, że nieraz może te grzechy lekkie, jak je nazywamy, mogą tak osłabić tą relację, że też ona będzie bardzo słaba, że będzie zablokowana, nie? Wydaje się, że w sumie jestem poprawny, nie? Jestem w porządku, przecież nie odchodzę, nie robię jakichś tam złych rzeczy, jak to ktoś może powie na spowiedzi, nie kradłem, nie zabiłem i tak dalej, więcej grzechów nie pamiętam, no. Jestem poprawny. To może tylko grzechy lekkie, ale one zawsze są grzechem, zawsze są jakimś osłabieniem i chodzi tak naprawdę nie o grzechy, tylko chodzi o to, czy ja przyjmuję miłość, czy jest ten przepływ, czy jest ta interakcja, jest relacja po prostu, nie? Jest życie, nie? Wewnętrzne, że to płynie, a nie, że ja będę chodził zamknięty jakiś i będę innych nazywał po prostu też jakimiś rozrzutnikami, jakimiś no, grzesznikami po prostu, jak on nawet nie potrafił powiedzieć, że to jest mój brat, nie?
Dopiero ojciec mu mówi, to twój brat, twój brat, nie? To twój syn, to nie mój brat, to twój syn. No to ta słaba relacja z ojcem spowodowała, że od razu z bratem jest też słaba relacja. Nie?
I to też pokazuje piękno tego Ojca, obraz Boga, że Bóg nigdy, to jest ważne dla nas przesłanie, że Bóg nigdy nie zrywa relacji ze swoimi dziećmi, nie? Tylko my tą relację możemy zaprzepaścić, zerwać. A ciekawostką też jest fakt, że w tej przypowieści obaj synowie i młodszy starszy, obaj opuszczają dom. Jeden daleko, pobawić się, drugi blisko, bo do pracy w pole, a w drugiej części przypowieści to ojciec wychodzi z domu i w kierunku młodszego syna wybiega, ale wybiega z tego domu i wychodzi z domu, żeby rozmawiać z tym starszym. To jest piękne, bo taki jest Pan Bóg, nie? My możemy czasami nabroić, możemy być jak ten młodszy, jak ten starszy, możemy być blisko Pana Boga i możemy być w kościele, a możemy być ciałem, a możemy tam nie być duchem, możemy być daleko, a możemy być daleko przez grzechy, ale jednak w bliskości przez upodlenie własne mówimy, wracam do Boga w myślach, a później w uczynku, przez dobrą spowiedź, ale ważne, że Ojciec zawsze jest, że On nigdy nie odrzuci, nie? Tylko On jest tym, który chce tą relację budować i to Bóg wychodzi też do nas pierwszy. Cokolwiek byśmy powiedzieli, nie, to ja pierwszy, ja idę, bo ja chcę do Pana Boga, krzyknę do Niego, będę skomlał, będę płakał i tak. Bóg wychodzi do mnie, nie? On jest tym, który ukazuje mi swoje miłosierdzie, swoją miłość i tego, że On powie do ciebie, do mnie, do każdego z nas, moje dziecko.
Gdy robię krok ku niemu, to on już zrobił dużo więcej do mnie.
Tak.
Nie?
Ktoś powie, czy Pan Bóg ryzykuje?
Mhm.
Nie, ale wszystko mówi Pan Bóg, wszystko moje należy do ciebie, bo On nam się daje, tak? I to jest przepiękna nowina dla nas, możemy powiedzieć, na takim już po półmetku Wielkiego Postu.
To daje radość.
To daje radość i nadzieję.
A czwarta niedziela Wielkiego Postu to niedziela radości.
Niedziela radości. Amen.
Radości życzymy.
Tak jest.